Produkty Razera od lat cieszą się wśród graczy komputerowych w pełni zasłużoną sławą. Reklamowane hasłem od graczy dla graczy wyróżniały się nie tylko wysoką jakością, ale również ciekawym i wysmakowanym designem. Jak na tle klasycznych już często produktów Razera wypada jedna z najnowszych ich konstrukcji, czyli myszka Lachesis. Gryzoń zwraca uwagę charakterystycznym już dla Razera estetycznym minimalizmem. Jest to więc pod tym względem idealna propozycja dla osób ceniących sobie stonowany wygląd akcesoriów. Charakterystyczny kształt z rozszerzoną płaską przednią częścią myszki jest bezpośrednim nawiązaniem do legendarnego już Boomslanga tejże firmy. Wszystko wszakże utrzymane zostało w dominującym wśród produktów Razera czarnym kolorze. Analogie do przebojowego DeathAddera są doskonale widoczne. Gumowana, antypoślizgowa okładzina pokrywa górną część gryzonia, boki natomiast to charakterystyczny czarny fortepian. Zarówno kształt, jak i rozmiar myszki wymuszają jej trzymanie palcami, co wynika między innymi z profilu gryzonia oraz jego symetrycznej budowy. Dzięki temu jest to produkt skierowany do graczy zarówno prawo, jak i leworęcznych. Warto tu jednak zwrócić uwagę na jeden szczegół. Myszka może okazać się mało wygodna dla osób o niewielkich dłoniach, co daje się odczuć szczególnie w przypadku mocno oddalonej rolki. Niemniej pozostałym, szczególnie osobom preferującym trzymanie gryzonia palcami, jej kształt może szybko przypaść do gustu. Tym, co wyróżnia Lachesis, jest również nieco inny niż w pozostałych gryzoniach Razera skok głównych klawiszy, które są zdecydowanie mniej miękkie niż w poprzednikach. Rolka przewijania jest w zasadzie bezgłośna i bardzo precyzyjna. Gorzej natomiast z bocznymi przyciskami, które u Razera jest to już norma, wymagają sporej siły do aktywacji. Pochwalić można za to teflonowe ślizgacze, które są zdecydowanie grubsze niż na przykład w DeathAdderze. Sprawia to, że myszka nie ma żadnych problemów z poruszaniem się po dowolnej powierzchni. Sprawdza się doskonale zarówno na firmowych podkładkach, jak i dowolnej innej powierzchni, czy będzie to matowe biurko, czy nawet szkło. Do dyspozycji mieliśmy dwie podkładki z serii Goliathus w wersji Speed i Control, które można nabyć w trzech rozmiarach w zależności od ilości powierzchni, jaką dysponujemy, oraz sprzedawaną wraz ze specjalnym etui sztywną podkładkę Destructor. Na każdej z tych powierzchni gryzoń zachowywał się zgodnie z oczekiwaniami, czyli nie sprawiając najmniejszych kłopotów. Na podkładkach szybkich myszka zdawała się wręcz latać, na precyzyjnych kontrolach pozwalała bez problemu zapanować nad pracującym w wysokiej rozdzielczości kursorem. Przed zakupami warto jednak w miarę możliwości osobiście wypróbować wspomniane mousepady, gdyż każdy z mających z nimi styczność redaktorów miał odmienne zdanie co do tego, która z nich najlepiej sprawdza się w praktyce.
Razer posiada jeden z najlepszych, jeżeli nie najlepszy sensor optyczny na rynku. Daje się to odczuć już podczas pierwszego kontaktu z urządzeniem. Maksymalna rozdzielczość pracy to aż cztery tysiące D P I, którą to wartość możemy zresztą dzięki załączonemu oprogramowaniu skokowo regulować. Sprawia to, że podczas normalnego użytkowania niemalże zapominamy o istnieniu gryzonia, zaś podczas gry jej precyzji nie sposób cokolwiek zarzucić. Na końcu drobna uwaga dotycząca sterowników. Z tymi w przypadku Lachesis bywało różnie, dlatego warto po zainstalowaniu myszki natychmiast zaktualizować firmware do najnowszej wersji. Lachesis nie jest produktem tak rewolucyjnym jak jej poprzednik Boomslang. Jest to jednak produkt wyjątkowo wysokiej jakości, o estetycznym, wysmakowanym designie i świetnych parametrach, co czyni go godnym polecenia każdemu graczowi.